Elo, ogólnie to dzisiaj otworzymy paczkę z Rossmanna, więc no. Rossmann. Bo nam dali i ten, bo taki był koncert i oni właśnie rozdawali, więc no, nie pytać. Dobra, otwórzmy sobie to. To jest głównie dla jakichś takich młodszych dzieci. Dobra. Dobra. Najpierw zobaczmy, co to jest. Panie. Yy, nigdy takiego czegoś nie jadłam. Ale raczej chyba nie będzie mi się chciało chyba. Nie wiem. Dobra. I mamy drugą, chyba to jest to samo? Nie wiem. A nie, to są jakieś kwadraciki. No to to z tej samej serii, więc to odkładamy już te, wiecie, te... Sorry za ten, ale mi brat wszedł do pokoju. Dobra. Lecimy dalej. Grzesiek. Grzesiek. Ej, tu jest dużo Grześków dosyć. Dobra. To składamy tutaj Grześka. Dobra. Co to jest? Tak niechętnie patrzę sobie na to. Dobra, co to jest? Plum. Widać, że jest mocno z Rossmanna. Chyba to jest taki... Poczekaj. Ej, nie chce mi się to otworzyć. Dobra, nie będę tego na razie testował. Odkładam. Jeju. Czekajcie. Kola jakaś... No, taka kola. Nie, dobra, kola otworzona. Dobra, kola otworzona. Odkładamy. Mmm, kabanosy. Dobra. To też odkładamy. Kula. Taka do kąpieli. Wiecie, taka żółta. Fajny ma kolorek, taki ładny. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale no trochę mało widać na kamerze. Widzę właśnie, że mało widać, bo mam flesza włączonego. Dobra, nieważne, będę, bo gadam głupoty i nie ma czasu na gadanie. Czekajcie, właśnie znalazłam więcej Grześków. To główna, mm, to głównie było w paczce, chyba. Dobra, otwórzmy to tam. O, kolejny ten Grzesiek, dobra. I otwieram dalej. Dobra. Mm. Ale fajnie, że oni tak robią rzeczy, bo mega mi się to podoba. Uwielbiam chodzić do Rossmanna. Familijne, familijne, no fajnie, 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 familijne. Co ja gadam, bo przy buzi gadam, mam rękę i nie słychać mnie pewnie. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Mamy jakieś takie, czekajcie. Mamy taki bryloczek z, mm, z czyściochów, jak pamiętam. No i czekajcie. Mm, mamy Jak to się nazywa? Flufu. Yy, flu. Czekajcie, źle przeczytałem. Zawsze to zapominam, jak to się nazywa. No i fajnie, fajnie. Dobra, i jeszcze jest chyba tam rzecz, ostatnia. Yy, chyba ostatnia. Tak, chyba ostatnia. Mamy pastę. Czekajcie. A, nie użyję jej, no tak. Nie użyję jej. Dam jakiejś koleżance młodszej. Czy może... O, właśnie, kuzynce dam. Kuzynce młodszej dam. No bo ja tym nie mogę myć zęby. Dobra, co... Co na tyle, bye.